Hejka! Witam Was w siedemdziesiątym drugim odcinku na tym kanale. Dzisiaj mamy dokładnie dziewiątego stycznia i dokładnie dziewiątego stycznia pojawił się mój pierwszy odcinek na tym kanale. Na samym początku chciałabym Wam bardzo, bardzo podziękować, że ze mną jesteście, że oglądacie moje filmy, komentujecie, subskrybujecie. Naprawdę to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, że mam tą społeczność, że mam tych ludzi, czyli Was, te osóbki, które mnie po prostu oglądają i które mają czas te kilka minut poświęcić na obejrzenie filmu. To jest naprawdę, naprawdę no mega fajne i no w wieku trzech lat nigdy bym nie pomyślała, że będę nagrywała na YouTube'a. Naprawdę bardzo, bardzo dziękuję tym wszystkim ludziom, ale również dziękuję moim rodzicom, którzy oglądają moje filmy zawsze. Jak na przykład chcę się coś zapytać, doradzić, to zawsze yy, mogę się ich zapytać. A więc w sumie teraz pokażę Wam po prostu te wszystkie zdjęcia. Po prostu zrobię taki jak gdyby... Yy, po prostu połączę kilka zdjęć razem, pokażę Wam. Również będą zdjęcia Juki, bo jak no pewnie wiecie, Juka już nie żyje, ale tak naprawdę to dopiero w październiku, tak, więc pokażę Wam te właśnie zdjęcia ze wcześniej. Niektórych, niektórych tych zdjęć nie widzieliście. No, także wydaje mi się, że będzie to fajne, także zapraszam do oglądania dalszej części filmu. Nadzieję, że podobało Wam się, a my się widzimy już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, buziaczki, pa pa!